A dobra, dzisiaj będą dwa odcinki. No to witam jeszcze raz. Lecimy dalej z temacikiem. No to spróbujmy jeszcze raz. Panel sterowania R. Daniel Olivan Daniel Oliwał. <laughs> Wał. <laughs> Albo Waw, nie wiem. Dostęp do funkcji programowania ograniczony. Ok, wygląda na to, że mam dostęp do robota. Przeglądane funkcje, kasowanie danych, informacje przede wszystkim. Roy Neumann. Robot wyposażony w system autonaprawnej diagnostyki, wersja po... To co to? Czy usuną wszystkie dane? Nie, nie, nie. Na pewno tego nie chcemy. Wybranie autodestrukcja. Też na pewno tego nie chcemy. A zresetowanie systemu. Błąd bramki logicznej C31. O, bramki logiczne to jest zagadnienie z dziedziny elektroniki i techniki cyfrowej. Jeżeli ktoś na przykład jest w szkole, no to tego się nigdy nie będzie uczyć, nie? Tak pomijając taki fun fact w sumie. Podstawowe bramki logiczne to jest not, R, not, and i or. I potem są tam różne wariacje typu NAND, NOR, XOR i tak dalej. Może coś jest tam jeszcze, no ale taka ciekawostka w sumie. Napraw. No to zastosujemy mostek. Zastosowanie połączenia z pominięciem bramki logicznej. Czekaj. Już jest blisko, no to jeszcze raz.
Dobra. Zaczekaj na mnie. Co to za miejsce? Kompleks Cerberus 2022. Chodzi mi o to, co robi się w tym dużym pomieszczeniu. To tajemnica? Tak zwane laboratorium dużych gęstości. W tym miejscu badana jest gęstość materiałów doświadczalnych. Co to za materiały? To nanomateriały, materiały promieniotwórcze, materiały biodegradowalne, różne materiały. I przy okazji w tym miejscu trzyma się obiekty doświadczalne ludzi na przykład. W rejestrze pamięci nie jest znana mi ta instalacja. Może dlatego, że ktoś grzebał ci w pamięci. W rejestrze pamięci nie odnotowano tej instalacji. Zadziało się, już to słyszałem. I dlaczego służą te urządzenia? To jest waga, dzięki niej <laughs> można masę próbki. Masę próbki odczytujesz z komputera znajdującego się na lewo od wagi. To jest komputer centralny pomieszczenia. Za jego pomocą możesz pobrać próbki do analizy. Próbki zabierasz z 4 slotów. Po mojej prawej. Komputer zawiera niezbędne informacje. To urządzenie do badania wymiarów próbki umieszczonej w pojemniku. Super dokładnych pomiarów. Wykonuje ramię robota. Próbkę umieszczasz na stole. Wyniki odczytujesz z drugiej strony na komputerze. A skoro jest to laboratorium pomiarów gęstości, to w jaki sposób obliczać tę gęstość? Aktualna liczba dostępnych pracowników 1. Mówisz o mnie, chyba sobie żartujesz. Aktualna liczba dostępnych pracowników, świetnie.
Powiedz mi jeszcze, co to jest. Migocze jasnym światłem. Czy to jakaś lampka nocna? To jest bateria ogniw jądrowych. Służy do zasilania laserów wysokiej mocy znajdujących się w placówce Cerberusa albo Cyberbasa. Cyberasa. A nie wiem, jak to czytać. Cerberus. Umieszczając je w podobnym miejscu do tego, co teraz zasilą indukcyjnie. Laser wysokiej mocy. Okej, to już wszystko wiem. Teraz powiedz mi, co mam zrobić. Musisz się dostać na niższy poziom laboratorium. Aby to zrobić, należy uruchomić dwa lasery wysokiej mocy i wyłączyć pole siłowe chroniące przejście na niższy poziom kompleksu. Jesteś w stanie mi pomóc? Jako robot towarzysz wykonuje wszystkie niezbędne polecenia, o ile nie stoją w sprzeczności z interesem praw Asimowa. W tym momencie nie mam pytań. Drzwi są zamknięte. O, do haźla nie idzie. Aha, tu jest jakieś pole siłowe. Dobra. Ja to kiedyś przechodziłem już, nie? Ale to dawno było. Hania, to ty? Hania, odezwij się do mnie. Obawiam się, że Hania cię w tym momencie nie słyszy. Dlaczego mnie słyszy? Przecież jest obok nas, co jej jest? W celu stabilizacji emocji w obiekcie włączono funkcję percepcji. Odłączono zmysł węchu, smaku i postrzegania i słuchu. Obiekt jest w stanie odseparowania od otoczenia. O ja pierdolę! To hipnoza, jakieś czary mary, da się ją jakoś od tego uwolnić? Stan odseparowania został aktywowany w komputerze głównym. Obiekt ma na swojej głowie przytwierdzone urządzenie prototypowe interferujące z falami mózgowymi nosiciela. Dzięki temu uzyskiwana jest pełna kontrola. Czyli co, jest teraz roślinką? Spalili jej mózg? To urządzenie prototypowe, istnieje taka możliwość. Szansa na wystąpienie awarii w układzie to 1... A nie, to jest 1 promil? Nie, nie 1 promil. 0,1 promila. W tym jednak momencie obiekt porusza się po terrarium, a to oznacza, że nie jest martwy. Świetnie, czyli aby ją z tego stanu uwolnić, powinienem się udać na niższy poziom laboratorium. Szansa na powodzenie misji 40%. Tak, to jedyne rozwiązanie. O 40% szansy. No dobra, widzicie, będziemy się bawić tu w następnym odcinku. No, będę kończyć. Na razie.